To jest chłodny dzień, ale atmosfera dzisiaj była bardzo gorąca. Wszystko za sprawą protestów rolników, którzy wyruszyli z Mikołowa, przyjechali do Gliwic i na węźle Europa Centralna zawrócili. Protesty rolników dotyczą tak zwanego Zielonego Ładu, czyli pewnemu pakietowi rozwiązań politycznych wprowadzanych przez Unię Europejską. Zastrzeżenia rolników dotyczą także importu produktów rolnych z terytorium Ukrainy. Pojawiły się także postulaty większego wsparcia dla hodowli rolnej. Jesteśmy na Recie Śmiłowickiej w Mikołowie, gdzie rozpocznie się za niedługo protest rolników. Z nami jest pan Jacek Schneider, który jest przewodniczącym protestu, oraz pan Piotr Wyciślik, przedstawiciel Izby Rolniczej oraz współorganizator protestu.
Witam serdecznie.
Panowie, chciałem z panami krótko porozmawiać na temat tego protestu. Proszę powiedzieć, jaka jest podstawa tego protestu, dlaczego on się odbywa?
A podstawą tego protestu jest temat eksportu towarów spoza granicy Polski, czyli dokładnie z Ukrainy. Drugi postulat to są zasady Zielonego Ładu, która Unia nam narzuciła. No, koszty dla rolnika, a nie da rady nam tego wszystkiego wytworzyć, tego towaru, wyprodukować towaru, żeby byliśmy konkurencyjni dla Ukrainy.
Jak będzie protest przebiegał?
No, zaczynamy od skrzyżowania Oszą Mikołów. Tam jest już oczywiście policja, która nam przyblokuje skrzyżowanie i z prędkością 15 km na godzinę przemieszczamy się w stronę Gliwic na rondo obok Centrum Handlowego Europy Centralnej. Tam będziemy zawracać i jedziemy z powrotem na Mikołów.
Państwa protest jest pewnym wycinkiem protestów, które odbywają się dzisiaj w całym kraju. Wcześniej odbywały się także w Unii Europejskiej. Widzieliśmy obrazki z mediów rolników z Francji, z Niemiec. Proszę powiedzieć, jakie jest stanowisko, czy znamy je władz samorządowych, rządowych dotyczących protestu, czy jakieś działania będą podejmowane?
Na pewno po stronie państwowej też jest może jakiś tam, no może nie żal, ale gdzieś tam jest jakieś poparcie w naszym kierunku, że nasze działania są słuszne, no bo dyktatura Unii Europejskiej już trochę za daleko sięga i myślę, że tutaj najbardziej sytuacja ekonomiczna nas zmusiła do podjęcia takich kroków, bo to jest przede wszystkim to jest taki główny zapalnik tego wszystkiego. Także myślę, że tutaj poparcie Państwa może jest po naszej stronie, no ale też tego nie odczuwamy w jakichś ich mocnych działaniach i negocjacjach z wszystkimi przepisami, bo niestety tutaj musimy liczyć sami na siebie jak na razie. Tak to odczuwamy przynajmniej.
Unia Europejska nakazuje, więc rząd polski także też się musi dostosować do przepisów, jesteśmy w Unii.
Duża część mieszkańców lokalnie nie rozumie tego protestu, nie ma czasu bądź chęci, żeby się więcej o tym dowiedzieć. Proszę powiedzieć, jakie są praktyczne aspekty związane z tym, że żywność z Ukrainy jest importowana do Polski, bo co do zasady sytuacja geopolityczna jest jaka jest, wiadomo, że trzeba Ukrainie pomagać, takie wsparcie ekonomiczne czy możliwość udostępnienia rynków polskich dla produktów rolnych, co do zasady się z tym zgadzamy. Proszę powiedzieć, jakie są związane z tym zagrożenia, jakie jest podłoże tego sprzeciwu?
No tak, wiadomo, że eksport musi, import musi istnieć, bo taka jest polityka. Ale towar, który przychodzi z Ukrainy, powinien być oznakowany, żeby każdy klient, kupując towar, ma mieć świadomość, że jest to towar od polskiego rolnika, czy towar eksportowany z Ukrainy, wyprodukowany za pomocą takich pestycydów, za pomocą takich, a nie innych środków. Nie ma żadnych informacji dla polskiego klienta, czy to jest towar od nas, czy to jest towar z Ukrainy.
U nas są dużo większe koszty produkcji, bo Unia na nas wywiera takie naciski, że my po prostu, nie wiem, wyprodukowanie tony ziarna u nas to jest koszt powiedzmy 600 zł, na Ukrainie 300 zł. To jest nieuczciwa konkurencja i owszem, możemy sprowadzać towar z zagranicy, ale produkujmy na takich samych zasadach z tymi samymi obostrzeniami. I to jest główny postulat. Chcecie sprzedawać, dobra, produkujecie tak samo jak my. Jeżeli będą mieli takie same ograniczenia, nie będą w stanie wyprodukować takiej taniej żywności jak na dzień dzisiejszy.
Druga sprawa jeszcze do polskiego rządu, jeżeli by mogli nam pomóc, to jeżeli ma ten eksport iść przez Polskę, no bo Ukraina nie ma gdziekolwiek wysłać tego towaru, to udostępnić tą Polskę tranzytem, żeby pojechało to na zachód. My nie jesteśmy gąbką, która do pewnego momentu się nabiera tym towarem, a już później co? No pęknie. My jesteśmy na takim etapie, że to już wszystko pęka. Więc ten towar zalał rynek, my naszego towaru nie umiemy sprzedać po takich cenach, żeby był jakikolwiek zysk z tego produkcji, tak jak tu kolega mówił.
Planujemy przejazd, nie chcemy tutaj żadnych burd robić ani nic takiego. Po prostu chcemy zaznaczyć, że w naszym regionie też my istniejemy i taki zawód tutaj jest, jak widać po załączonym obrazku.
Jest nas tutaj jeszcze trochę i chcemy pokazać siłę, która w nas jest, że chcemy walczyć o swoje, o to, o naszą ziemię, nie? Żeby to mogło dalej funkcjonować. Zobaczymy, jaki będzie odzew po naszym pierwszym wyjściu, bo tutaj jeszcze nigdy w regionie nie było czegoś takiego organizowane. Także sytuacja jest na tyle rozwojowa, że będziemy widzieć, co tam dalej się wytworzy.
Na pewno nie chcemy tym zakończyć, nie? Że jeżeli rzeczywiście udało nam się raz, no to chcemy też pokazać, że jak będzie dalej swoje, tak jest.
Chcemy walczyć o Mamy dzisiaj zboże techniczne, olej techniczny i tak dalej, bo teraz już nie idą gotowe, nie, już do nas nadchodzą przetworzone towary. Był problem z odbiorem towarów nieprzetworzonych, no to już teraz idą przetworzone towary i my tutaj podważamy jakość, bo to no, jest proste do dojścia, że jeżeli ktoś może stosować u nas zakazane środki, a tam są dozwolone i nielimitowane, bo przede wszystkim u nas środki ochrony roślin są pod pełną kontrolą.
Nikt nie kontroluje, tak.
My jesteśmy co jakiś czas kontrolowani przez agencje za to odpowiedzialne. Każdy musi prowadzić rejestr takich środków. Tam przypuszczam, że czegoś takiego nie ma. Tam jest po prostu samopas i to jest niezdrowa konkurencja.
A kwestia oznakowania tej żywności, czy na przykład jakieś rodzaje środków ochrony roślin, które zostały użyte?
No, powinna być na etykietce informacja dla takiego potencjalnego klienta, że to zostało wyprodukowane z tymi, z tymi i z tymi środkami.
Dokładnie.
I klient będzie świadomy wtedy, czytając to, z czym się to wiąże, nie?
Z czym się to wiąże?
Że tam jest jakiś nie tak, tylko jakaś konkretna informacja, że został taki środek, taki środek, że każdy człowiek wpisując do Google informację o tym pestycydzie, to będzie wiedział, o co chodzi. A tego nie ma, nie ma takiej informacji.
A czy równolegle na szczeblu samorządu rolniczego są podejmowane jakieś rozmowy ze stroną rządową i są podejmowane jakieś działania, żeby rozwiązać ten kryzys?
No, są wysyłane pisma i przez Krajową Radę Izb Rolniczych do ministerstwa, z ministrem tam bezpośrednio są jakieś rozmowy.
Ministra.
No zobaczymy, jaki to wszystko skutek przyniesie.
Jaki będzie efekt?
Protest rolników powoli dobiega końca. Rolnicy wyruszyli z Mikołowa, przejechali przez węzeł Europa Centralna i właśnie wracają. Protest rolników dotyczy Zielonego Ładu, czyli rozwiązań wprowadzanych przez Unię Europejską. Dotyczy również importu produktów rolnych z Ukrainy. Pojawiają się także postulaty większego wsparcia dla hodowli rolnej.